Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon White. W tym odcinku najprawdopodobniej dojdziemy już do następnego miasta i nauczymy się, jak łapać Pokemona. Właściwie nauczymy się łapać Pokemona już za chwilę, chociaż to nie jest zbyt trudne. I dostaniemy prezent, a jako ten prezent 5 Pokebali. Tak. Teraz będzie ukazane, jak łapać Pokemona. Jak widzicie, używa tego samego Pokemona, który był na pokazówce na początku gry. Tak realistycznie, że to jest jej Pokemon. Jak widzicie, Pokemony na levelu poziomie inaczej mają denerwujący atak Leer i tak dalej. One są tak na tyle denerwujące, że nie lubię bardzo expić na moim levelu. Zmniejszają atak, obronę i różne takie, bo są różne ataki, które dają różne bonusy, odejmują przeciwnikowi różne, bo no różnie jest. Tak, Pokeball musi zakręcić się 4 razy. Za czwartym razem dowiadujemy się, czy Pokemon został złapany, czy nie. Jak widzicie, 3 razy się zabujał, za czwartym razem już jest. Oczywiście ten Pokemon nie był potężny. Lepsze Pokemony stawiają większy opór, trzeba im czasami zbić naprawdę do niemal 1 HP i czasami... O, tutaj ważna parada. Pokemony łatwiej łapać, gdy są zatrute, sparaliżowane, śpią. To też jest bonus do łapania. Ale najlepiej zbić im do jak najmniejszej ilości HP.
Oczywiście są też lepsze Pokebale, jak na przykład Great Balle czy Ultra Balle, które mają większe szanse na złapanie Pokemona. Oczywiście są droższe. Tak, właśnie teraz udamy się w stronę następnego miasta. Tak, ona sobie teraz pogada. Ja osobiście nie złapię tego Pokemona, co złapała ta profesor Aragi. Ale no, 5 Pokemonów to na pewno będzie. Właściwie w jak najwcześniejszym odcinku, może nawet i jeszcze w tym, pokażę wam, jak ja łapię Pokemony. Moje sposoby. I jakie Pokemony oczywiście. Od razu nie będę łapał wszystkich Pokemonów, ale tak, teraz idziemy. No, zostaliśmy zaatakowani przez innego Pokemona niż widzieliśmy wcześniej, ale przez bardzo podobnego. No, właściwie na równym poziomie. Ten ma akurat trzeci level, tamten miał drugi. Jak ja mówiłem, nie mam zamiaru go łapać. Ja mam wybrane już Pokemony, które... Więc po prostu ucieknę. Tak, więc idziemy dalej. Tak, on coś też gada o walczeniu z Pokemonami, które są w trawie, ale na razie nie będę. Na razie skupię się na dojściu do następnego miasta. Trening później.
I znowu oni. Tak. I teraz właśnie Livecaster został użyty. Tak pełnowymiarowo. Tak, ona właśnie nam mówi, żeby iść gdzieś. Właśnie, przed chwilą właśnie sobie uświadomiłem, że Pokemony, jak się łapie i rzuci się na nich Pokebola, to mogą uciec za pierwszym razem, gdy się bujnie. Może mogą za drugim, za trzecim, a mogą się od razu złapać. Ja wtedy pomyliłem się, no ale one za różnymi razami mogą uciec. Tak, doszliśmy do Karakusa Town. Tak, tam jak przed chwilą widzieliście. A nie wiem, po co ja tu schodzę. Stała profesor Aragi i stała przed Poké Center. Co jest raczej ważne. Znaczy ważne. Ona teraz będzie nas oprowadzać. Tak, Poké Center i od razu Pokémarket. Możemy tutaj uleczyć swoje Pokemony. No i wiele innych, bo tutaj też jest dużo opcji, a ja zazwyczaj będę tu uleczył Pokemon. To tak najczęściej się robi, że ulecza się tutaj Pokemon.
Tak, teraz będziemy musieli zagadać do tej siostry Joy, która uleczy naszego Pokemona. Fajna animacja, że tak wyjmuje go skądś. No tak, tu jest komputer. Tutaj można na przykład... No tak można powiedzieć, że komputer. Tutaj można chować swojego Pokemona i różne przedmioty. I oczywiście później można go wyjmować. Wszystkie Pokemony, które złapiemy, a nie będziemy mieli miejsca, na przykład już będziemy mieli 6 Pokemonów, złapiemy siódmego, to on właśnie będzie tam. Będzie trzeba go stamtąd wyjąć. Tak, tutaj możemy kupować różne rzeczy, takie jak pokebale, potiony, no i różne takie. Tak właśnie, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i do następnego.